Prawie straciłem życie, no.
Nawet tostów nie umiem zrobić. Co to jest?
A cisz, szatanie.
Działa!
You help me realize.
No sranie!
Paulina!
Zbieramy fale z kosmosu.
Piwnice w starych blokach są mega creepy.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
What the fuck? Co jest? Wczoraj jeszcze tego nie było. Halo, ja już się cieszyłam, że zaraz wiosna. Smuteczek. Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przychodzę do was z czymś, co wy uwielbiacie na moim kanale, czyli luźny vlog. Wracamy do rzeczywistości. Wróciłam z wyjazdu, byłam w Miami, na Bahamach, przeżyłam wakacje życia, było superancko, ale niestety dzisiaj studia. Niestety, niestety, zobaczymy jak będzie. Zaczynam w ogóle nowy semestr, ale w sumie to dobrze, że zaczynam nowy semestr, bo mam pewność, że o niczym nie zapomniałam i nie miałam żadnych po prostu prac domowych, bo wszystkie przedmioty i tak mam nowe, więc chociaż tyle. W Miami tak jakby było cofnięcie czasu o 6 godzin. Jak teraz mamy godzinę 8, to w Miami teraz jest godzina 2, czyli mój organizm czuje, jakby była godzina 2. No dziwne to jest uczucie, strasznie dziwne, chociaż nie wiem, teraz się tak rozbudziłam i nie jest najgorzej, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak będzie w trakcie dnia, bo boję się, że ten jetlag mi faktycznie złapie i ja będę taka padnięta, że będę musiała się po prostu przespać pewnie po uczelni, ale zobaczymy, jak to będzie. Muszę jeszcze rozpakować walizkę, ogarnąć się. Wczoraj wylądowaliśmy jakoś po 13, jakoś przed 14. Patryk po mnie przyjechał do Warszawy na lotnisko i pojechaliśmy razem do Torunia, więc ja nawet nie miałam czasu, żeby cokolwiek z domu swojego wziąć. O kurde, tak patrzę, jaki bicek, wow. O fuck, słyszeliście to? Muszę umyć zęby. <laughs> Zmieniłam wczoraj pościel na taką białą. Jestem giga głodna, więc zaraz chyba się przejdę do sklepu, nawet po coś szybkiego do przekąszenia. Zobaczymy. U mnie, jak wiecie, w życiu spontan, life is brutal. Nieważne, nara.
All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa. Slow it down like that. Just hold me down like that. Yeah.
She's a Mona Lisa.
Everyone's lining up to see.
Siemano! A nie denerwuj, to jest taki syf w tej kuchni. Oh god. Dobra, słuchajcie, wróciłam ze sklepu, dokonałam studenckich zakupów. Ile zapłaciłam w ogóle? Halo, ja nawet nie wiem, ile ja zapłaciłam. 25 zł? Jest stabilnie, powiedzmy. Mam śniadanie na co najmniej 3 dni, także git, mam chleb. Oh yeah. Masło, masło w sumie ja nie lubię masła, w ogóle nienawidzę masła, serio. Ale to masło jest po to, bo chcę zrobić tosty. Posmaruję chleb od zewnątrz. Będzie taki fajny złocisty. Zobaczycie, zobaczycie zresztą. Serek na też tosty w sumie. Pasztet! Miałam ochotę na pasztet, kupiłam pasztet. Dzisiaj go nie zjem, ale będzie na jutro najwyżej. Oczywiście coś słodkiego do osłodzenia życia. Czekotubka. No i blaczek, także spoko. Ja w ogóle po tym wyjeździe byłam, kurde, w Stanach. Ja już mam dosyć niezdrowego jedzenia, <laughs> dlatego kupiłam energetyczka i... <laughs> No a tak serio to naprawdę mam taką giga ochotę zjeść jakieś dobre warzywka takie na parze, albo wiecie co, bym zjadła jakiś makaron, jakiś taki dobry makaron i właśnie to jest mój plan na obiad, żeby zrobić jakiś makaron. Ja mam w ogóle ochotę na jakieś takie zdrowe jedzenie. No, byłam w sklepie, mogłam kupić warzywa, ale nie mam aż tyle czasu, żeby się bawić w jakieś, nie wiem, guacamole i te sprawy, chociaż guacamole też bym zjadła. Jak byłam w Stanach, to cały czas jedliśmy, to byłam przystosowana do tego, że jem dużo rzeczy. I wiecie, teraz cały czas jestem głodna, bo jem mniej, bo żyję po studencku, jak za dawnych, starych czasów. No. Dobra, mi już buczy w brzuchu, ja robię sobie tego tosta. Nara.
And she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not with me. She looks funny when she bites her tongue, 'cause she likes my lips, but she won't move on. She said just friends, and I can't see why she's not with me. Her phone rings, but I really think she's gonna let it go.
Nie powiem jak, masz mi to dać, lecz chcę to czuć.
Will be the best memories.
Under my arm, I used to bother my chest. I hope that you like.
Już ci nie pomogę, nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów.
Get to your soul, can you get to my flow?
No, do summer trochę nam brakuje, bo jest śnieg. Nie fajnie.
I got this feeling on the summer day when you were gone.
Dobry humorek z rana jak śmietana, może nawet przeżyjemy tego jetlaga, ja już tutaj... Serio, serio, nawet tostów nie umiem zrobić. One nie są spalone, moi drodzy, one są lekko wysmażone. I tak je zjem, i tak je zjem. Nara.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet
Mój outfit, koszulka z działu dziecięcego z H&M chyba. Spodnie takie luźne, wygodne, bo czemu by nie? Kurtała, bo jest zimno. Jezus, w ogóle to jest takie dziwne. Przeniosłam się z takiego ciepłego kraju, z rajskiej normalnie wyspy. Cały czas, wiecie, kostium kąpielowy, chillerskie życie. Teraz szara rzeczywistość totalnie. Dobra, mam dzisiaj jedno zajęcie, więc biorę tylko telefon, słuchawki, energetyczka. Ja w ogóle nienawidzę energetyków. Taka ciekawostka, ja naprawdę ich nienawidzę, ale gdy rozpoczęłam swój okres nauki do matury, czyli rok temu, to zaczęłam je pić dosłownie nałogowo. I nawet one mi nie smakowały, tylko po prostu one mi coś dawały. Faktycznie ja nie byłam śpiąca. Włączę sobie już słuchaweczki. Jezus, zaraz będę spóźniona. O fuck, o fuck. Ta niezdrowa maniera picia energetyków mi trochę została. Za 5 minut muszę być. <laughs>
her. Everyone's lining up to see her. There must be something about her.
Jeden zeszyt od wszystkiego to zdecydowanie na studiach jest typowe, naprawdę.
Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to Meet her. She's a Mona Lisa.
Jeżeli jeszcze nie widzieliście vlogów ze Stanów, to koniecznie sobie tutaj je obczajcie, bo wleciały i to nawet kilka. Ale o was również nie mogłam zapomnieć podczas mojego wyjazdu i stwierdziłam, że kupię wam takie malutkie pamiąteczki w formie magnesów, czy to jakichś pocztówek. Na początku są dwie z Miami, tu jest jeszcze jedna z Miami Beach, brokatowa, bling bling, elegancko. No a tutaj pocztówki z Florydy, bo jak wiecie, Miami jest w stanie Floryda. Te dwie pierwsze, no trzeba przyznać, że to są pocztówki na zasadzie smacznej kawusi, typowo. No i tu jest jeszcze z Orlando. Byłam w Universal Studio, gdzie tam nie było nic związanego z dzwoneczkiem, ale powiedzmy, że pocztówka jest ładna. Skradła po prostu moje serce. A z Bahamów mam magnesiki, bo niestety nie mogłam znaleźć żadnych pocztówek, ale myślę, że mają swój urok, są całkiem cute. No i ostatni magnes taki lekko biedny z Miami, ale naprawdę tam w ogóle nie było wyboru. W sensie wszystkie były albo jakieś brzydkie, albo smacznej kawusi. Musiałam się pocieszyć z tego, co miałam. Na moim Instagramie w ogóle był konkurs, żeby móc wygrać właśnie takie pocztówki, magnesy. Niedługo szykują się też kolejne wyjazdy, więc też pewnie będziecie mogli wygrać, także nie martwcie się, że nie udało wam się teraz. Na Instagramie myślę, że często takie konkursy będą się pojawiały, czy to na Instastory, czy to w formie postu, także zapraszam palla.yt. A, nocny fędzi. Nie powiedziałam wam, ale zaraz też lecę na pole dance, bo jak wiecie, już od kilku miesięcy zaczęłam trenować właśnie taki taniec na rurce. Chyba tutaj na YouTubie nigdy wam tego nie pokazywałam, także zobaczycie pierwszy raz. Nie jestem profesjonalistką, od razu mówię, bo teraz będzie chyba mój 20. trening? Coś w tym stylu. Nie idzie mi to jakoś super dobrze, ale ja i tak jestem z siebie dumna. Nawet dostałam certyfikat First Step, także... No, moi drodzy, dzieje się, dzieje. Na Instagramie każdy trening wam wstawiam i na wyróżnionej relacji możecie sobie zobaczyć, jaki przeszłam progres. Od takich pierwszych zajęć, na których nie umiałam zrobić kompletnie nic, nawet utrzymać się na rurce, po teraz, gdzie już trochę potrafię, może nie jakoś super, ale coś jest, moi drodzy, coś jest.
And out of a meeting, a big amount's where it's leading. I'll make you proud in proceedings. We'll hit the town in the evening, darling. And then it's time for us to celebrate. Pop some vino, we know we celebrate. Hello, mate. Enjoy the ride and spend for something real nice. 'Cause every dream I've ever had, you helped me realize. No matter how much of a stretch I guess it feels like, no matter how left field, you make it feel right. You believed it could be real beyond the surface. In your eyes, and saw that I was worth it. Perfect.
Take a look into the mirror, following your heart puts a silence to the fear, and you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go, now your seeds can grow. Imagine that you deserve it. You deserve it now.
And may I say that I never take for granted the lady that I make.
Patrzcie, kogo tu mamy.
Ale o co chodzi?
No, nagrywam sobie vloga dzisiaj. Zrobiliśmy szybkie zakupy, 16 zł jak coś. Kupiliśmy pomidorki, śmietanę, kolę i zero. A, i wodę, i wodę, i wodę. I będziemy zaraz robić obiad w naszej usyfionej kuchni.
Co tu się stało?
No bo robiłam śniadanie.
Motherfucker.
A na studiach było spoko. Miałam dzisiaj jedne zajęcie tylko. To był warsztat w pracy dziennikarza prasowego, tak mi się wydaje, że to się tak nazywa. No i w sumie wydaje się w porządku. Mamy do zrobienia taki...
Projekt, że mamy coś zmienić w świecie. <laughs> Mamy wstępny plan, żeby zrobić o motocyklistach i o tych wypadkach z udziałem motocyklistów i tak dalej. Chcemy zrobić po prostu jakąś kampanię, coś w tym stylu na zasadzie, nie wiem, rozwieszenia jakichś plakatów dla tych motocyklistów albo jakichś takich logo, że zwolni i tak dalej. No i chcemy też iść na taki zlot motocyklistów i właśnie się podpytać tych ludzi o jakieś ich sytuacje z życia, o jakieś ich na przykład wypadki, jakieś historie, żeby też nie pokazywać tych motocyklistów w takim złym świetle, tylko że jednak czasami nie jest to też z ich winy, tylko z winy też kierowców, którzy nie uważają na tych motocyklistów. Nie wiem, nieważne, nie wiem jak my to zrobimy. Mam nadzieję, że po prostu uda nam się to zaliczyć. A ty, Patryk, co sądzisz?
Ja chcę kupić motor, chcę być motocyklistą, chcę zapierdzielać.
No to możesz wziąć udział w naszym wywiadzie, tak?
Dobrze. Tak.
Tylko że nie jesteś motocyklistą jeszcze. A jestem śpiąca, ale mam w sobie trochę energii, ale jestem śpiąca.
Prawie straciłem życie, no prawie, tyle brakowało, tyle, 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 dosłownie tyle.
A dlaczego? Co się stało?
Bo ja zasnąłem na stojąco. Autentycznie ja stoję i jestem taki wielki ten młynek otwarty, nie wiem co to jest. Tak o i na końcu są dwa takie o, co robią tak o i to spada się w dół i to miażdży ogólnie, nie? Ja tak stoję.
Ja pierdzielę! Teraz wszyscy, kurde, gdzie ty pracujesz, nie? Brzmi jak jakaś rzeźnia, Patryk!
Ja pracuję w rzeźni. I on był pusty i ja tak stoję, stoję i tak nagle.
Jezus Maria, jakby cię to wkręciło, to by była serio rzeźnia.
Dosłownie tak zrobiłem. I tak nogę przed tym postawiłem, nie? Gdybym postawił dalej nogę, to bym zrobił tak, i byśmy się zobaczyli dzisiaj w szpitalu.
O Jezus, co za mocne tematy. Dobrze, kończmy to, róbmy jedzenie.
I co? Subscribe.
Drugi raz już ten kosz. Dlaczego kosz na śmieci stoi na środku kuchni?
Pauluś.
Miejsce na kosz na śmieci jest pod zlewem, tak jak w każdym prawdziwym polskim domu. No. Jestem głodna i jestem zła. Plan na jedzonko, na obiadek to jest makaron i z krewetkami jeszcze.
Po prostu.
Mamy krewetki od mojej mamy. Oh yeah. Bo nas nie stać, bo jesteśmy biednymi studentami. Po prostu.
Po prostu prosta. Droga Wielkopolska. Zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
I'm falling to pieces in my room.
Ja lubię patrzeć, jak tak to masło się roztapia i potem w ogóle można poznać, że ten blok jest krzywy.
Satisfying.
Ej, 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 no.
Jak blok jest krzywy.
No jak? No teraz to masło jest krzywe. No bo zjeżdża na jedną stronę.
Kucharkę udaje. Czekaj, jak leciała ta piosenka?
Jaka piosenka?
A nieważne, odklejka.
Nie, a propos tych twoich odklejek muzycznych, pisze do mnie Paula, jak się nazywała ta fajna piosenka? Fajna piosenka, nie? A ja do Pauli, jaka fajna piosenka?
Tak.
Fajna! I domyśl się, chłopie, o co chodzi?
Ale domyślił się, bo mi napisał.
1000 IQ. Paulusia, pomidorki się palą.
Emalowa komondu.
Jestem polski, Ugryzłaś mnie, a ja myślałem, że ty chcesz dać mi buziaczka, bo ja się patrzyłem tam, a ja jestem ślepy i to wyglądało, jak ty robisz tak. Ale przez to, że mnie ugryzłaś, to...
Co to jest?
A cisz, szatanie.
Can talk until we figure out a topic.
Been so long in my head, caught
Papardelle! Delicious.
I've been waiting for something new to happen. And
Solimy wodę. Gdzie jest sól? Nie gadaj, że nie mamy soli.
I'll be dancing on the lawn when it happens. When it happens.
O Jezu, cudownie. Ty chyba robiłeś jakieś kursy masażysty czy coś takiego, czy nie?
Nigdy w życiu. Ja po prostu...
Gdzie ty byłeś na policealnych?
Na BHP.
Ale coś było z masażystą.
Ja byłem zapisany i w dniu rozpoczęcia roku szkolnego wypisałem się. I poszedłem na BHP.
No ale masażystą byłbyś dobry.
Ale bo ja się uczę wszystko z neta.
Pamiętam, jak się poznaliśmy. Pierwsza konwersacja, którą przeprowadziliśmy sam na sam, to było, jak powiedziałeś mi, że bardzo lubisz zasypiać przy dźwiękach masowania, a ja mam takie...
Nie nastawiania kręgów.
Dobra, przepraszam, nastawianie kręgów jednak.
I teraz...
A wiesz, że niektórzy ludzie mają fobię, żeby tego nie słuchać?
O Boże!
To był mój palec. Dobra, ja myślę, że chyba git, bo zaraz kichnę.
Na zdrowie, na zdrowie, na zdrowie, na zdrowie.
Dobra, jednak nie kichnę. No tam, rękę wsadz.
Ja tak nie zrobię.
Jak mama...
Kuźwa gorąco!
Bo jest takie przeświadczenie, że my w kuchni i tak z daleka, żeby ten makaron wrzucić tak z daleka, żeby tylko nie prysło na nas, a mama w kuchni.
I wiesz, jeszcze to sprawdzanie garnka.
Tak! Jezus, Patryk!
Jak tak bierzesz, to nie jest gorące.
Nie, ja wolę tak nie próbować.
Czekaj, ja mam na to pomysł.
Ja pierdzie... Te nożyczki są brudne.
Nie są, bo ja nimi kabanosa ciąłem.
O nie, za mało soli, a ty mi na mnie krzyczałeś, że za dużo.
Pamiętaj, że jeszcze dajemy pesto, krewetki, masło z pomidorkami, to też da słoności, nie?
Na masełku po pomidorkach jak coś.
Dancing on the lawn when it happens. When it happens.
Patryk zbyt bardzo dał mi do rozkminienia, czy nasz blok jest krzywy, więc sprawdźmy to.
Co mówiłem?
Ty może.
Pauliś makaron!
Aaaa! Jezusie Chrystusie, co tu się wydarzyło?
La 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 la. No idioci! Za kim jesteś?
Za tobą.
Za kim jesteś?
Za tobą.
Jaki klub sportowy, mordo?
Sportowe świrki. Zaraz na trening jeszcze będę szła.
Bardzo dobrze!
Ala, ala, ala.
Oła! O! Oła! Ale my jesteśmy idioci. Biedna Paulusia. Odbieramy falę z kosmosu.
Pozdrawiam, lat 19 i Patryk 23. 22 jeszcze, dobra, nie postarzajmy cię.
Coming over, that's cool. I could use a little something to do. We could go outside, take a little ride if you want to. That's cool. I did what I supposed to. There's nothing left for me to do. So now I'm walking out my head through.
Open windows, 'cause that's what I feel like.
Najpierw test makaronu. No, bellissimo, pyszne. Naprawdę dobre. Makaronik pyszniutki, teraz pomidorki. Dobre. No i najlepsze krewetki. Cudowne, ja kocham krewetki, więc dla mnie to jest idealne. Boże, pyszne, serio.
Waiting for something new to happen. And when it happens,
Działa! O jest, Paulinka za kierownicą. Tego jeszcze nie było. Ale ogólnie to jak coś mam prawko. <laughs> Patryk został w mieszkaniu, ogarniamy. Stwierdziliśmy, że zrobimy dzisiaj generalne sprzątanie, bo niedługo przyjeżdżają moi rodzice, więc fajnie by było jednak, żeby zobaczyli mieszkanie w dobrym stanie, a nie w opłakanym. Ja dzisiaj rano sprzątałam już w mieszkaniu, ale zrobiłam to tak troszeczkę po łebkach. Co mi pipczy cały czas? Jezus Maria. Damy radę, damy radę, damy radę. Damy radę, jas! Proszę się otworzyć. Halo! O, pięknie. Rozmazana kreska,
Jak chcesz mieć ciężką dupę, to potrzeba ciężkiej pracy. Budzik na 7 rano, by zarobić trochę kasy i rozjebać ją na buty, torebki i nowe pazy.
7 rano, by zarobić trochę kasy. Buty, torebki i nowe pasy. A może se tyłem zaparkujemy? Wam się pochwalę, że umiem. Ktoś na mnie patrzy, jak parkuję, to jest tak stresujące. Dobra. No oczywiście krzywo, no jak żeby inaczej. No kto inaczej mógł zaparkować niż... O, dobra. Błagam, oby na siłce było tak pusto, jak w tej galerii. Będę szczęśliwa.
Take a look into the mirror, following your heart puts a silence to the fear, and you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go, now your seeds can grow. Imagine that. You deserve it. You deserve it now. Hey.
Pick up the phone, little darling, I got a bit to say. I'm speaking from the heart, I pray it doesn't ricochet. I know you got his up, distance makes this hard enough. I hope that I can ask for you to listen, man, this part is tough. I sent a message and maybe you didn't get it yet. When you have a second, you should check it, swear you won't regret it. I'm stepping out of a meeting, a big amount's where it's leading. I'll make you proud in proceedings. We'll hit the town in the evening, darling, and then it's time for us to celebrate. Pop some vino, we know we celebrate. Hello, mate. Enjoy the ride and spend for something real nice. 'Cause every dream I've ever had, you helped me realize. No matter how much of a stretch I guess it feels like, no matter how left field, you make it feel right. You believed it could be real beyond the surface. In your eyes, I saw that I was worth it. Perfect.
Take a look into the mirror, following your heart puts a silence to the fear, and you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go, Your seeds can grow, imagine that you deserve it.
Siema. Skończyłam trening i powiem wam, że jestem fest zmęczona, ale jest energia, to najważniejsze. Sprawdzamy poziom suchości mojej skóry. To wszystko białe to jest schodząca skóra. O, <laughs> jak mi się tu łydka w ogóle od spodni odznaczyła. Myślę, że te nogi potrzebują potężnego nawilżenia. Nie wiem, czy to widać, ale nawet dłonie mi się spiekły. Im wyżej, tym ciekawiej. Tutaj kolejna schodząca skóra.
Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she
Elo, elo, 5820.
420.
Idziemy do piwnic. Obyśmy przetrwali, bo to może być ciężka wyprawa. Idziemy po schody.
Tak. Nie.
Tak, idziemy po schody, bo trzeba zawiesić firanki.
Idziemy po schody, po schodach.
Tak, dokładnie. Lecimy. Woo! Chodzimy. Strasznie tu trochę. Tu na szczury pułapka. Raz w życiu byłam w tej piwnicy. Te piwnice w starych blokach są mega creepy, serio. Smacznego.
Uważaj, bo tu szczur leży.
Gdzie szczur leży?
Nie żartuję.
Room tour piwnicy. Jaki porządek. Mhm. Bierz wszystko.
Inne takiego sprzątania.
Studenci to wiesz, wszystko przygarną.
Ty, mikrofalówka!
A faktycznie.
Mamy mikrofalówkę.
Ej, to mikrofalówka też by się przydała. Jeszcze choinkę przy okazji zgarnąłeś, słuchaj, no do świąt jeszcze trochę czasu, ale no dobra. Jak ci się tak śpieszy. Dobra, nie idę dalej, boję się.
She's a Mona Lisa.
Tadam! Proszę bardzo. Ogarnięte, powiedzmy w miarę posprzątane. A tu w ogóle mamy czekoladę. Wcale nie zjadłam jej prawie całej sama. Nie no, tak serio to Patryk chce być honorowym dawcą krwi i teraz mamy dożywotni zapas czekolad.
Co to Patryk? Marlena.
Powiesiliśmy zasłony, są dosłownie w identycznym kolorze jak nasza zielona kanapa, także super fajnie to pasuje. Zdjęcie w ogóle obrócone. A tu jest nasz mini ogród. Gdy ktoś wam powie, że nie możecie zrobić ogrodu w mieszkaniu, pokażcie mu ten filmik. Może tu nie ma jakiegoś super porządku, bo tu jest pranie. Tu są rzeczy jakieś Patryka, jeszcze jakieś moje z wyjazdu. Tam są śmieci do wyrzucenia, bo też się trochę tego zebrało. Mieliśmy podłogę. No i tu jest kuchnia. Ogólnie kuchnię posprzątaliśmy, ale i tak jest syf. Ale to wszystko przez te naczynia. Nie mówiłam wam, ale wracamy dzisiaj do Płocka. Też będę robiła z moimi rodzicami, z moją siostrą test słodyczy ze Stanów, bo też troszeczkę tego dla nich przywiozłam. Chciałam im przywieźć jakieś pamiątki, ale w sumie nie było za bardzo co. Stwierdziłam, że chyba te słodycze to jest najlepsza opcja, bo nie zajmują jakoś super dużo miejsca, chociaż tak zajęły mi pół walizki. Ja nie wiem, jak w takiej malutkiej walizce się w ogóle zmieści. Zaraz wam pokażę w jakiej. Nagrywałam też filmik, jak pakuję walizkę. To też mogliście zobaczyć na moim kanale. Taka walizka. Służyła mi na 2 tygodnie, plus jeszcze zmieściłam w połowie walizki słodycze dla mojej rodzinki, ale na razie wam ich nie pokażę, pokażę wam, jak już będę w Płocku. Zrobimy prawdziwy tasting tego. Dobra, tak czy siak lecimy do Płocka, już nie przedłużam i nara! O, jeszcze się nie mogę doczekać, aż się spotkam z moim pieskiem, on jest taki... Dobra, buziaki, pa! Bardzo długą drogę przebyliśmy. Jest mój pieseczek?
Ile można
Pieseczku, Cześć, o Boże, cześć!
Siema.
Aha, bardziej się cieszę z Patryka niż ze mnie. Cześć, mój pieseczku! Jaki jestem szczęśliwy psiurek. O Boże, jak się cieszę, jak się cieszę, mój piezurek. Piękny Jezus. Jak się przytula do mnie, o Boże, o Boże, ile miłości, ile buziaczków, o Jezu, Jezu. Już się nacieszyłeś? Jeszcze nie? Mam cię pogłaskać jeszcze? Tak?
No się wtula fajnie.
No, tak się przytula, tak czuć, że on się tak wtula właśnie. No już się zajmuję moim piesetkiem, już. To trzeba udokumentować, przepraszam bardzo, ja nigdy nie jestem ciemniejsza od Martyny. Podczas okresu wakacyjnego, takiego ciepłego, letniego, Martyna zawsze jest po prostu ciemna, latino totalne. A ja zawsze jestem blada jak ściana, albo czerwona jak pomidor.
Co będziemy robić?
Testować jedzenie.
Zaczynamy. Tutaj mamy Doritos Mini Ranch.
Ogólnie kocham, ich nie ma w Polsce, bo one są o smaku ranchu, a ranch to jest taki mega popularny sos w Stanach, taki trochę czosnkowy, śmietanowy, coś w tym stylu.
To są w Stanach?
A to są chipsy, które farbują język na niebiesko.
O Jezu, pachną.
Ja bym spróbowała tego.
Boję się.
Takisy. Pachną bardzo ciekawie, są niebieskie w ogóle.
O Boże, nie chcę tego.
Ja kojarzę...
Niebieskie. No dawaj!
Kawę nie mam.
Nie, Boże, boję się.
Dawaj, mamo, proszę!
To jest dobre czy niedobre?
No spróbujemy, właśnie jestem ciekawa, wszyscy to polecają, mega dobre.
Ale to jest straszne, palące podobno.
Tak?
Nie jest palące! Nie jest przecież palące.
A tu masz jakieś
A czemu puszczasz oczko?
Nie puszczam oczka żadnego.
inne.
Mrugam jak normalny człowiek, dawaj. Stuknijmy się, uwaga. Cyk, cyk.
Aha.
Jak?
Wy jesteście chyba nienormalne.
No co wy gadacie?
Nie, trochę przegięłaś teraz.
Ej, nie jest złe! Podobno mleko pomaga.
Piję kawę, mam ochotę na coś do kawy, a tutaj już dziękuję za ten niebieski język.
No weź sobie jedno. No próbuj, no dawaj.
No dawaj.
Jak zwykły chips w sumie. No zjadłyśmy połowę, no to chyba znaczy, że dobre.
No, jest mega dobre.
O, czuję tu jakiś wkręt.
No dawaj. 4. Jak?
Ła!
<laughs> Ta reakcja.
Większego obrzydlistwa nie jadłem w życiu.
No to jest do końca, to co będziesz marnował?
Czy ktoś to je w ogóle?
Tata udaje, że jest twarde, ale w duszy ma takie Boże mleko, dajcie mi mleko. A kubeczek jak ci się podoba?
No fajne.
No widzisz, masz z Las Vegas, teraz tutaj z Orlando, z Florydy.
Dziękuję bardzo. No widzisz, zrehabilitowałaś się za te brzydactwo niedobre.
<laughs> Chociaż tyle, jeszcze taka słodka łyżeczka.
Dziękuję bardzo.
No teraz może coś dobrego, to jest mega dobre akurat. To jest mega.
A może chcesz do tego guacamole?
O, guacamole do tego. Idealne połączenie. Mega dobre one są.
No bo ja lubię Doritos, nie dlaczego może mi smakują.
Czy mega to nie wiem, ale dobre.
Takie na bogato.
A kto musiał iść po pomidory, cebulę, paprykę i to wszystko? Ja musiałam iść do sklepu.
Tutaj słodkie, tutaj...
<laughs> Cała mieszanka.
No to jest dobre. Ona kawa ci stygnie.
A właśnie, kabusia.
Pies tu biedny siedzi, nic mi nie dadzą, tak?
A kawa twoja?
No kawę będę sobie piła teraz do ciasteczka.
Czemu taka wielka jesteś?
No musiałam usiąść wyżej, żeby tutaj aparat dobrze nas obejmował. Dobra, ciastko X.
Mi zasmakują, to wszystko reszta dla mnie.
Akurat jestem.
Co tak to wygląda? Jest w takich małych paczuszkach, no oczywiście dużo zużytego plastiku, no ale to są Stany, więc tego nie da się uniknąć.
Jak piernik.
Nie.
Nie, nie jak piernik.
To na zewnątrz smakuje jak...
Piernik.
Jak biała czekolada.
Nie.
Zdrówko widzowie, zdrówko.
Elegancko.
Nie wiem.
Jak byłam wcześniej w Stanach i kupiłam jakieś ciastka, to one właśnie były takie mocno średnie. Pamiętasz, takie kolorowe, coś tam, takie sztuczne strasznie.
Później nas brzuchy bolały potem.
Jeszcze miks łazienkowy był wtedy.
A ja jeszcze na wycieczkę jechałam dzień później.
Pamiętam, że jeszcze nie miałaś na tej wycieczce telefonu i my tak z mamą siedzimy, jak rozkminiamy. Kurde, Marta nie wzięła telefonu, a co jak ją złapię na tej wycieczce? Jak ona sobie poradzi w tym autokarze?
Ale co złapie?
No sranie!
Paulina!
Co teraz próbujemy?
Ja jestem tego ciekawa, bo to jest popularne chyba.
No to otwieraj sobie. A to co to jest? To są te żelki. Chcesz, mamo, spróbować? Ja właśnie też nie lubię za bardzo żelków, ale warto spróbować, jak już masz.
Kwaśne!
Mamy takie mini majki. O, jest.
Mini Majki! Uwaga! One są kwaśne.
To jest taki żel, który wlewasz na żelka i masz takie wow.
Łe.
Wzięłam bardziej z myślą o Martynie, bo ona lubi takie przedziwniałe rzeczy.
Takie sztuczne, co nie?
Takie sztuczne, takie fałszywe.
Takie
O, to jest nawet niezłe.
To są te fasole?
Mini Majki.
Mini majki to są. <laughs> O Boże! No mamie nic nie pasuje. Tu kwaśne, tu za słodkie. Masakra.
Nie, ale to jest przegięcie.
Jeszcze, proszę bardzo, cheddarowe.
A ty ich nie przywoziłaś tam do Stanów?
No właśnie mama powiedziała, że je zjadłam. No je przywiozłam, ale wydaje mi się, że mogłam je zjeść. Mega. One są tak mocno cheddarowe, po prostu topka, serio, uwielbiam.
Śmierdzą, ale są dobre.
Właśnie chciałam powiedzieć, że śmierdzą serem.
Ja uwielbiam. Ja w ogóle uwielbiam wszystko, co serowe, więc dla mnie to jest super.
Myślałam, że wszystko co śmierdzące.
Jakbym miała dużą walizkę, to bym kupiła takie, wiecie, słynne takie pudła są z tymi żółtymi, śmierdzącymi kulkami serowymi.
Co jeszcze nie próbowałyśmy?
Tego. Dun, dun, dun.
A to jest niedobre?
Do korniszonów smakowało super, jak byliśmy w Stanach. Wygląda strasznie.
Jezu, to ci mówiłam, że ta, że
A co, naprawdę wygląda strasznie. Nie będzie takie same jak niebieskie?
Nie, nie aż takie. One też jest ostre,
nie, że
A, nie aż takie.
ale nie, dobre, dobre. Jak? Nie jest już tak złe. Da się to trzymać.
No tamto to było okropne.
No tam to było mega ostre, chociaż ja zjadłam.
A,
Nie jest aż takie złe!
ja nie lubię ostrego.
Przegryź tym, przegryź tym. O nie, okropne jest. O!
Właśnie tak już dochodzi trochę do żołądka, to jest ostre. Bo to wiesz, to tak musi być, ty musisz się hartować.
Mam jeść i się męczyć?
Ja nienawidzę ostrego.
Tak.
Je się dla przyjemności, a nie.
No ale to jest hartowanie swojego własnego organizmu. Działasz fizycznie, działasz skutkowo, działasz inteligentnie.
Nie, to było niedobre. Tego nie polecamy.
No właśnie tak w gardło trochę bierze, szczerze mówiąc, teraz po czasie.
Okropnie.
Ale będzie po prostu zaraz bitwa o kibel, po tej kawie jeszcze. No zobacz, ile my zjedliśmy, jaki miks jedzeniowy tu w ogóle powstał. Co wam najbardziej smakowało?
Tak.
A ja powiem szczerze, że nasze polskie produkty są najlepsze i tu mi nic nie smakowało.
Reese's? Tobie nic. No. I dla mnie to i to, ja jestem w ogóle fanką słonego, więc dla mnie chipsy topka.
Nie.
Pozdro 600, nara.
That's cool. I did what I supposed to. There's nothing left for me to do. So now.